Kolejka jest.
Przecież ślepy nie jestem.
Ale głuchy chyba. Mówię, że jest kolejka, a pan wchodzi bez.
Kierowniku, co tam zrobili? I tutaj też.
Panie Sławku! Panie Sławku!
Pan mnie będziesz, pan mnie będziesz tu uprzedzał, ty.
Pan pozwoli, panie Sławku.
Ja ci, ja ci tą Zygmunta sam se pojedź i zobacz, ty.
Co jest? Szybko, szybko, szybko! Dobra. Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz. Tak, panie Sławku. Raz. Tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Witamy serdecznie. Wstawiłem sobie chlebek. Będę sobie robił chlebek. Chłopak, sprzedawca uszczęśliwiony. A mamy do składania biurko. Będziemy składali dzisiaj biurko. Widzę, zobaczcie, więc dopiero co przyjechało, nie? Już powinno być oddane. Już drogi są rozwalone, już się wszystko sypie. No ni- niestety, ale tutaj, tutaj z przewozem materiałów to jest taka masakra, żebyście nie chcieli wierzyć. Po prostu wszystko jest ładowane, upychane nogami, kopane. Nikt tutaj nie dba o to, że, że to może się poniszczyć czy coś. Byle więcej, byle napchać. Nieraz w moich filmikach pokazuję wam, jak jadą takie fury napchane po same brzegi, po, powypychane, po, pogniecone. No i tak niestety do mnie też przychodzą tutaj. Tak samo jak te półki, co wy, już je wyprostowałem, pamiętacie, one były krzywe, nie? Przewóz metalowych części i wszystko powyginane. Dobra, sklepik jakoś się kręci. Ciastek dzisiaj nie będę robił, dzisiaj mamy dosyć tego, niech sobie to sobie ludzie zjedzą, kupią. A ja się biorę za dostawę, trzeba będzie zrobić parę rzeczy. Już wyszło, a ja się biorę za skręcanie. Moje ulubione skręcanie takich pierdół. Zobaczymy, ile tym razem części zabraknie. Ja tu będę sobie pilnował chlebka. Tutaj sobie zaczyn rośnie drożdżowy, bo to chleb na drożdżach, prosty bardzo chleb. Nie wiem, czy już wam wrzuciłem filmik, czy nie, ale jak nie, to wam wrzucę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia za chwilę. Chlebuś. Robi się, robi. O, jak ładnie rośnie. A kurde, przykryłem. Czy jak ładnie rośnie? Tutaj w tych warunkach to wszystko ładnie rośnie. A jeszcze parę minut i go będę wstawiał. Właściwie to już mógł go wstawić. A zostawię go jeszcze na dziesięć minut. dziesięć minut i w tym czasie sobie napalę w piekarniku, nie? Niech sobie... I dam go na termoobieg. Termoobieg. Najlepiej to by się tu piekł, ale dam go na termoobiegu tutaj.
Włączam piekarnik, dwie stówy. Dwie stówy, termoobieg góra dół. Termoobieg góra dół. A tutaj robi się, robi. Zrobiłem szufladę pierwszą, żeby mi części mniej, mniej zostało. Wtedy będę wiedział, gdzie te części przyłączyć. No oczywiście, że to jest takie małe biureczko. To jest takie małe biureczko eleganckie. Tutaj do zrobienia czegoś, napisania czy cokolwiek. Sprzedawca zajęty pomaganiem i robieniem live'a, ale czysto jest codziennie. Trzy razy zmywa podłogę, ukazałem, i wyciera kurz. Trzy, cztery razy dziennie nawet zmywa podłogę. Także nie jest źle. To jest dosyć czysto, bo dawno nie padało i to wszystko tutaj naciąga tego kurzu. Setki ton kurzu się przewalają przez tutaj, przez ten garaż. Chlebki już w piekarniku. Chlebki w piekarniku, niech się pieką. Jakieś pięćdziesiąt minut. pięćdziesiąt minut niech się pieką. A ja składam dalej to biurko. Już coś widać bynajmniej. Bynajmniej coś widać, łyka herbaty, bo tutaj trzeba wodę pić. Tutaj się człowiek poci, przy, przy wkręcaniu jednego wkręta to się spocisz tak, jakbyś, jakbyś co najmniej kilofem łupał węgiel gdzieś na kopalni. Dobra. Bawię się dalej. Pozdrawiam serdecznie, hej. No, tak wygląda biurko. Tutaj nawbijałem gwoździ w szufladę. Zobaczcie, te plamy to wszystko pot. Tak z człowieka tutaj kapie. Dzisiaj gwoździ natukłem w taką małą szufladę, nie? Im więcej gwoździ, tym lepiej. Tak mówił mój wuja zawsze. Im więcej gwoździ, tym lepiej, bo deski pękały. Najlepszym gwoździarzem to był mój, mój tato jest. Ten jak potrafił takiego garbatego gwoździa wbić, że ja nie wierzyłem kiedyś. Wziął takiego starego, wyciągniętego gdzieś zardzewiałego gwoździa, pogięty cały, powyginany, wziął go, wyprostował i wbił. Uczyłem się od mistrza. Mój tato to był mistrz wbijania gwoździ na budowie. On potrafił takie garbusy wbijać, że niesamowite. Dobra, biurko prawie gotowe. Teraz jest na, to są stópki. Stópki czy stopki? Stópki albo stopki. Tam jest blacik i to będzie takie biureczko. Tam jeszcze, a, rączkę do szuflady trzeba dokręcić. Zaraz to zrobię. Zaraz się biorę. Pokażę wam jeszcze chlebek. Takie chlebek jest prawie pięćdziesiąt minut. Prawie pięćdziesiąt minut i zaraz go sprawdzę. Jak tego, to jeszcze go, jeszcze go wrzucę na jakieś dziesięć minut.
Ja nie lubię takich wielkich bochenów chleba, tak czy inaczej, ja wolę takie małe chlebki. Są bardziej praktyczne jak dla mnie. I lepiej wypieczone, nie? <laughs> Dobra, pozdrówki serdeczne. Witam was ponownie, chlebek, chlebek już upieczony, wypieczony, ładny. Powiększę wam go z pełnego ziarna, pełnoziarnisty na, na drożdżach. Chlebek wypieczony, równo godzinę potrzymałem. Równo godzinę, teraz poczekam, aż trochę ostygnie, to papier będzie można ściągnąć bez niczego. Teraz skórka chrupiaszcza będzie oderwana. Biurko skręcone. Biurko skręcone i teraz myślę, jakie tu tarabanić. Najlepiej to by było tak. Na dwadzieścia centymetrów trzeba by było wszystko przesunąć. dwadzieścia centymetrów trzeba było wszystko przesunąć. No, mam na tyle miejsca, żeby poprzesuwać. dwadzieścia centymetrów tam wstawię biurko i będzie, będzie akurat. No, to nie jest takie ciężkie, trochę wody i to, to wszystko to lekkie. Dobra, zaraz się biorę za robotę. Tylko łyka wody sobie wezmę. Znowu ja. Eee, wczoraj przyszło, dzisiaj to zrobię unboxing. Taka płytka grzewcza, bardzo prymitywna, nie jakaś specjalna. Overheat termostat, no to z termostatem to jest dobre. I czasem się przegrzało, ktoś by zapomniał, to się wyłączy. Taka bardzo prosta, tylko żeby podgrzać cokolwiek, może Zelo coś będzie gotowała. Bo ona coś tam kombinuje, że będzie coś tu gotowała, tylko ciekawe, kiedy ona będzie coś tu gotowała, jak cały czas siedzi, siedzi w pracy. Dobra, zrobię unboxing. Pokażę wam i sprawdzimy, czy, czy to działa, czy to działo. Ty, to działo? To jak byliśmy w sklep, w sklepie, jak byliśmy w internacie, to Radziu do lata. Taki był dojeżdżający Radek do lata. A nie będzie nie miał nic przeciwko temu, żeby mówić jego nazwisko. E, w, e, przyjechał do nas do internatu, bo na następny dzień mieliśmy jechać, bo bardzo wcześnie rano gdzieś wyjeżdżaliśmy na jakąś wycieczkę do Poznania, czy gdzieś tam. Gdzieś tam jechaliśmy na jakąś wycieczkę. No i Radziu przyjechał wieczor wieczorem i nocował w internacie. I mieliśmy takie stare czajniki, nie? Wiecie, to z grzałką w środku, takie aluminiaki z grzałką w środku.
A Radziu, to to wioskowy chłopak był, no to tą gwarę miał taką wioskową, nie? I tak zobaczył ten czajnik i patrzy na ten czajnik, mówi: hej, to ciało? My tak patrzymy na niego. Nie, Radziu, to nie działo, to czajnik. <laughs> No. Tak, tak, że mieliśmy kupę śmiechu zawsze z tego. Działo to miał w gwarze, czy to pracuje, czy to działa, nie? Hej, czy to działo? Nie, Radziu, to nie działo, to czajnik. Pewno by się sam teraz śmiał z tego. Dobra. Podłączamy zaraz do, do prądu, sprawdzamy, czy to działa. Działa? Gwara, gwara sierakowsko-poznańska. Hej, to działa. Podłączone do prądu, sprawdzamy. Lampka się zapaliła, znaczy, że działa. Że to działa. Lampka się zapaliła, powinno być, że to działa. Najpierw robię tak, nagrzewa się. Robię tą stroną dłoni, gdyż ponieważ jeżeli by było przebicie prądu, tak powinno się sprawdzać, czy, czy ten, czy prąd jest gdziekolwiek. Nigdy się nie, nie chwyta ręką tak i nie sprawdza się, czy jest przebicie prądu, tylko zawsze zewnętrzną stroną dłoni sprawdzamy, czy nie ma przebicia prądu. A to dlatego, że jeżeli chwycimy za coś metalowego, na przykład drabina ma przebicie prądu, jeżeli tak sprawdzimy, to nam się automatycznie dłoń zaciśnie na tym i będziemy cały czas pod napięciem, dopóki ktoś nam drewnianą łapą, tfu, drewnianym kołem nie przetrąci łapy i nie oderwie nas od tego prądu. Dlatego zawsze sprawdzamy prąd w ten sposób, pamiętajcie. Większość ludzi o tym wie, ale nie wszyscy. Nawet panie, panie kucharki albo panie w domu jak są, zanim zaczną pracę, powinny sobie zawsze podłączyć wszystko do prądu i, prze, i stół dotknąć. Ja miałem przebicie na stole w kuchni kiedyś i na kaloryferze w internacie. No ale to już osobna historia. Dobra, pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia wkrótce. A jeszcze czy to działo? Gorące, gorące działo. Hej, to działo. To działo? Jest. Działo. Dobra, pozdrawiam serdecznie, hej. Witam was serdecznie, kolejny dzień. Sałatka z truskawkami i pomidorami, jabłkiem. Własnoręcznie robiony chlebek, trochę sera i paprykarz. Od paprykarzu dzisiaj zaczynam dzień.
Idę zaraz do sklepiku. Nowe gadżety przy, przyjechały. Idę je poskładać. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeszcze Wam pokażę. Pogoda dzisiaj jaka. Szyba jaka zapaćkana. A, korek mniejszy się zrobił, ale hałas. Chłopaki dalej budują. Tamten dom. Mój sklepik jest tam. Pewno jest już otwarty, od siódmej jest otwierany. Pogoda dzisiaj, jak na poranek, dosyć, dosyć ciepło. Prawdopodobnie będzie około trzydziestu pięciu stopni. Mój termometr jest chłodny, czyli termo-, te, temperatura do wyjścia jest dobra. Wilgotność jak zawsze dosyć wysoka. No i będzie dzisiaj spiekota. Niebo trochę jest przychmurzone z tego, jak to się nazywa, smogu. Ale wczoraj ładnie przewiało, w smogu wczoraj nie było nad Dżakartą. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. Bo zaraz do pracy idę. Pozdrowienia z Dżakarty. Hej. A ja jestem już w pracy, dałem chłopakowi tu po taką szafeczkę do papierochów. Już ma. A, taką, taką do papierosów i niech się bawi. Żeby po prostu papierosy były w osobnej, osobnej skrzyneczce, nie? Bo to tak nieładnie wygląda, jak papierosy. Papierosy są tu, gdzie żarcie. Tu, gdzie żarcie, tylko nie wiem, gdzie on tą skrzyneczkę sobie postawi. Tu może. Także jak, o patrzcie, nie zrobiłem tej ściany. Tak jak ukradną, to wszystkie ukradną. Dobra, ja się biorę dzisiaj za ciasteczka. Się biorę dzisiaj za ciastka. Chociaż widać, że mało ciastek zeszło. Jak na razie, ale dorobię jeszcze jakieś czekoladowe. To już ciekawość ludzie zaspokoili ciekawość i już do białego nie przychodzą, nie? Przyszli tylko zobaczyć, co on tu ma i, i spokój. No ale trzeba zrobić jakieś ciacha. Niech sobie są. Siedzę tutaj ze trzy godziny. Bieda dzisiaj, tylko dwóch klientów. Może przez to, że dzisiaj jest piątek, a tutaj piątek to jest tak jak u nas niedziela, nie? Tak jak u nas niedziela, może o tej porze jeszcze ludzi nie ma. Może przyjdą później, a może wyjechali poza Dżakartę gdzieś. Porobiłem swoje, tam popiekłem trochę ciastek. Nie robiłem za dużo, bo Bo nie zrobiłem za dużo tych, jeszcze są te, jeszcze są te. Takie te zrobiłem, takie zrobiłem. Tam jeszcze są orzechy. Ale nie robiłem za dużo, bo bo, bo nie schodzi. Na początku schodziło. Na początku schodziło, ale teraz chyba, że się później może rozkręci. Ale prawdopodobnie piątki. Piątki takie słabe są. Wiele mniej ludzi przejeżdża, chociaż tak koło tysiąca na godzinę ludzi przejeżdża. Dobra. Idę wam sklecić jakiś film. Jakiś film idę wam sklecić na wideo. Pozdrawiam serdecznie. Hej. Celiniu sobie zamówiła takie coś. What's this? What is name?
Japanese um truffle uh, chicken truffle omurice.
Um, chicken travel omurice?
Yes.
Chicken travel omurice. To wygląda tak. Fajnie wygląda, nie? A ja mam takie. Tego się nie da, nie da się spierdolić.